Muszą trafić na górne ringi na szelkach, czyli te, które jak założycie. No cześć, ja jestem Jonasz, a Wy jesteście na kanale Grupy Rekonstrukcji Historycznej Sojusz. Dzisiaj mamy dla Was odcinek dość krótki, ale poruszający dwa tematy i do stworzenia go zainspirował nas komentarz naszego widza. Pozdrowienia serdeczne dla Ciebie, obywatelu Kane. Dzięki za komentarz. No i jak się okazuje, umieszczanie plecaka, zakładanie plecaka na pasoszelki nie jest wcale takim prostym zadaniem, jak mogłoby się wydawać, dlatego dzisiaj pokażemy Wam, jak to zrobić. No i do tego mamy dla Was mały bonus, związany również z plecakiem, a dokładniej jego zawartością. Ale zanim to chcielibyśmy serdecznie pozdrowić naszych młodych fanów z Łodzi. Chłopaki, serdeczne pozdrowienia dla Was. Dzięki za to, że wpadliście na piknik weterana w Łodzi. Dzięki za to, że podeszliście do nas. Dzięki za wspólną fotkę. Mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Przepraszamy za niską częstotliwość naszych odcinków. Wynika to z niedoborów czasowych, jak i niedoborów czasami sił. I pamiętajcie, że content na kanale zależy także od Was, więc jeśli chcielibyście obejrzeć materiał o jakimś konkretnym aspekcie, jeśli chodzi o Siły Zbrojne PRL, czy Milicję Obywatelską, czy jakiś inny temat związany z formacjami mundurowymi z okresu PRL, to piszcie w komentarzach pod filmem, a my będziemy się starać tworzyć dla Was związany z tym content. No dobra, to przechodzimy do tematu filmu, czyli tego, jak <laughs> założyć plecak, kostkę na pasoszelki. Pasoszelki mam już na sobie, no i pierwszym krokiem, od którego wypadałoby zacząć, jest dopasowanie tych pasoszelek do swojej sylwetki, bo często wiele osób narzeka, że pasoszelki są beznadziejne, bo jak się założy ekwipunek, to to wszystko zjeżdża, spada, gdzieś tam się to lepiej i tak dalej, i tak dalej. No, warto pamiętać, że wiele zależy również od tego, jak te pasoszelki są ułożone na ciele. Jeśli są jakieś luzy, jeśli są jakieś niedociągnięcia, jeśli gdzieś tam jest dużo miejsca, no to faktycznie ten ekwipunek, który jest, pamiętajmy, ciężki, będzie po prostu spadał. Będzie po prostu spadał z pasoszelek, no i będzie trudno go nosić. Jeśli pasoszelki będą dociągnięte, no to wszystko powinno być ok. A więc, żeby założyć plecak na pasoszelki, no musimy sobie te szelki podzielić na dwie części, czyli rozpiąć D-ringi, no i górne haki zaczepić od tyłu za górne deringi na szelkach, które wpadają nam tutaj na barkach, a dolne przełożyć sobie pod pachami i wówczas <laughs> zapiąć za dolne deringi, które wypadają nam mniej więcej na wysokości klatki piersiowej. No i w ten sposób stworzy nam się kompletny system szelek, taki jak w zwyczajnym plecaku, gdzie te szelki nie są rozpinane. No i to właściwie jest cała filozofia. Należy pamiętać tylko o tym, że jak pasoszelki mamy już na sobie, to założenie plecaka może być o tyle ciężkie, że trudno nam będzie sięgnąć szelkami i zaczepić sobie za te deringi, więc tu musimy poprosić o pomoc kolegę czy koleżankę lub najpierw zdjąć pasoszelki, potem <laughs> założyć sobie plecak, a następnie <laughs> założyć cały system już na siebie. No tu jest akurat ten element, który może nie jest najfortunniej rozwiązany, no i trzeba niestety takie triki zastosować. No dobra, no to zakładamy <laughs> plecak. No i gotowe. Górne haki zaczepione mam o górne deringi, a dolne haki zaczepione są o deringi dolne. No i dzięki temu mogę sobie już ten plecak spokojnie nosić. Pamiętajcie tylko o tym, że jeśli chodzi o mocowanie haków za deringi, to trzeba to zrobić w sposób może mało intuicyjny, dlatego że hak musi być zaczepiony tak, żeby ten ząbek był skierowany na wprost Was, czyli musicie zrobić taki ruch i zaczepić sobie hak w taki sposób, żeby on wystawał ząbkiem na wprost w kierunku przodu. No i to jest tak naprawdę cała filozofia. No i przy okazji mały dodatek do filmu o tym, co żołnierz nosił w kostce. Miałem do dyspozycji jeszcze jeden element, o którym po prostu zapomniałem wspomnieć z natłoku tego wszystkiego, co w tej kostce się znajdowało. Nie zdołaliśmy tego pokazać na właściwym filmie, więc robimy taki mały dodatek, no bo sama rzecz również jest niewielkich rozmiarów, jest to taka, można powiedzieć, ciekawostka. Mydło do golenia. Mydło do golenia z dopiskiem na opakowaniu wyłącznie dla WP. Czy faktycznie było ono przeznaczone wyłącznie dla WP? No, myślę, że chodziło tutaj raczej o to samo mydło, które było dostępne w sklepach, w drogeriach. No, jedynie różniło się pewnie opakowaniem, no może ewentualnie jakimś kształtem, czy jakimś innym czymś, co odróżniało je od mydła cywilnego. No, jest to taki właśnie mały dodatek. Wykonano go, tutaj mamy na boku pudełka oznaczenie PN69, które mówi nam o tym, że wykonano to mydło według polskiej normy z roku 1969. To oznaczenie tutaj była litera albo B, albo P, dalej N i Liczba wskazuje nam właśnie na rodzaj normy. Mogła to być norma branżowa, mogła to być norma polska, czyli ogólnokrajowa, mogła to być norma zakładowa, mógł być jeszcze Z przed tym N i wówczas mamy informację, że jest to norma obowiązująca w danym zakładzie pracy. Wówczas obowiązywały właśnie normy branżowe, zakładowe, polskie normy, no i tam może jeszcze jakieś inne rodzaje były. To mamy cały ciąg oznaczeń. No i podpis wykonawcy: Spółdzielnia Inwalidów imienia Karola Świerczewskiego, Szczuczyn, ulica Kilińskiego 19A. A w pudełeczku mamy zawinięte w folię takie mydełko w kolorze cielistym o zapachu, który chyba każdy, kto miał styczność z jakimkolwiek środkiem czystości w PRL-u zna, ponieważ jest to dokładnie taki sam zapach dla każdego środka czystości, czy jest to mydło do mycia twarzy, czy do golenia, czy jakiekolwiek inne mydło, zapach jest w zasadzie taki sam. No, taka ciekawostka.